Nowy Duninów to prawdziwa perła na turystycznej mapie powiatu płockiego. Goście z łatwością znajdują tutaj niezwykle piękne jeziora, piaszczyste plaże i wygodne zaplecze hotelowe. Wójt gminy Nowy Duninów postanowił teraz zmierzyć się z kolejnym zadaniem, rozpoczynając remont niezwykle urokliwego zespołu pałacowo-parkowego, któremu specjaliści zamierzają przywrócić wygląd sprzed 1945 roku.
Na terenie zespołu pałacowo-parkowego znajdują się trzy najbardziej znane obiekty. Jest to zameczek neogotycki z czerwonej cegły, który jest tutaj w tle. Obok jest pałacyk myśliwski i pałac główny, zamieszkały przez właśnie rodzinę Ikie-Duninowskich. W tej chwili jest to najbardziej zdewastowany obiekt. To, co w tej chwili możemy zobaczyć, jest to próba rekonstrukcji stawu, bo musicie mieć Państwo świadomość, że wszystkie te obiekty, które znajdują się na terenie parku, były otoczone stawami wypełnionymi wodą, w których była hodowla między innymi ryb. W latach, na przełomie lat 60., 70., kiedy powstała zapora we Włocławku, niestety te stawy zostały osuszone i w tej chwili Urząd Gminy, w zasadzie Rada Gminy kilka lat temu podjęła uchwałę, żeby spróbować odtworzyć. Jest to centrum Duninowa, najbardziej znana część, niestety przez wiele lat zaniedbana, opuszczona. Mam nadzieję, że za rok, za dwa, jak Państwo się pojawią jeszcze raz tutaj, będzie już można oglądać ten cały zespół pałacowo-parkowy w takiej formie, w jakiej on funkcjonował powiedzmy przed rokiem 45.
Dla wójta gminy Nowy Duninów Mirosława Krysiaka rozpoczęcie prac renowacyjnych zabytku to zakończenie wieloletnich starań o pozyskanie niezbędnych środków.
Inwestycja miała szansę powstać dzięki wsparciu środków unijnych z PROW-u. Inaczej przy budżecie gminy nie byłoby szans na to, żeby można było ruszyć z tą inwestycją. Bardzo się cieszymy, mieszkańcy tej gminy, społeczeństwo, że w końcu znalazły się pieniążki na to, żeby zadbać o wartości historyczne tego terenu. Zespół pałacowo-parkowy jest jedyny tutaj na terenie powiatu płockiego, który przynosi nam, mieszkańcom tej gminy, dużą chwałę, satysfakcję. Szkoda tylko, że tyle lat trzeba było czekać na to, żeby ruszyć z pracami restauratorskimi.
Odnośnie stawów. Trzy stawy niebawem zostaną oddane do użytku. Będzie to jeden z ważnych elementów turystycznych gminy Nowy Duninów.
W ciągu najbliższych 2 lat powstanie tutaj park, zacienione urokliwe alejki, stawy, z których słynie Nowy Duninów, ponownie staną się prawdziwą atrakcją turystyczną.
Zapraszam wszystkich do odwiedzania naszej pięknej gminy, gminy Nowy Duninów. Mamy do zaoferowania działki budowlane, mamy do zaoferowania tereny rekreacyjne. Zapewne dla każdego znajdzie się coś miłego i uroczego na terenie naszej gminy.